Siemano wędkarze Jedi. Dawno nie było tyczki, dawno nie było rzeki. Znaczy rzeka była jakieś 3-4 tygodnie temu, ale łowiliśmy grubo karpiowo. Dziś przyjechaliśmy potyczkować. Z tym osobnikiem. Robek, może jakieś zawody byśmy przeprowadzili małe.
A, zawody jak zwykle ostatnio, wyciągania z wody.
Siedzisz na tym, na otworku. Ja siedzę na zamknięciu. <laughs>
Na zamku i znowu mi zabierzesz wszystkie ryby, tak jak na Lingę w tamtym roku.
No, wchodzisz w jakieś małe zawody?
Później powie, Karmelu dodałem, dlatego miałem.
Wchodzisz w zawody, pytam się.
Co?
Wchodzisz w zawody?
A o co?
O 3,50.
3,75.
3,75. Jest.
Wygrałem.
Byliście przy tym, biorę was za świadków. Jak nie będzie chciał się wypłacić. Jest z nami Mistrz Joda. Mistrz Joda dzisiaj. Będziesz łowił z spławikiem w końcu? Myślałem, że karpiówką tylko. Ale odległościówka to nie jest zły pomysł, tylko że... Nie no, spławik też widzę, masz...
Jestem posiadaczem kilkunastu, jak nie kilkudziesięciu wędek, dlatego mogę sobie połapać nawet odległościówką.
Fajny w ogóle spławik w końcu masz spasowany.
Dostałem od ciebie, nie będę ukrywał.
Do tej wody.
Widzisz, jak się wozi ze sobą wszystko, to się w końcu dopasuje sprzęt do wody.
A tartą bułkę masz.
Mam.
<laughs>
Całą noc tarłem.
Woda wygląda ślicznie.
No, przed chwilą mówiłem, że w takich okolicznościach przyrody to nawet jak się nic nie złapie, to i tak przyjemnie posiedzieć.
No.
Warto było.
Jakieś spławy, coś widzieliśmy, coś w tej wodzie żyje. Chłopaki tu łowili tydzień temu. Mieli piękne, grube jazie, leszcze. 2 tygodnie temu Mateusz złowił pięknego karpia, takiego pod 10 kilo.
Tak.
Zobaczymy, co woda dziś pokaże.
Chciałem powiedzieć braci wędkarskiej, bo się noszę z tym od jakiegoś czasu już, że nawet sobie nie zdajemy sprawy, jakie szczęście nas w życiu spotkało. Są ludzie ubodzy duchem, którzy dzisiaj śpią, nie mają pojęcia, co się dzieje na świecie, a my mamy pasję, coś nas trzyma przy życiu, mamy znajomych, mamy zajęcie, nie nudzimy się, nie mamy wolnego czasu, żeby się nudzić, bo jak mamy wolny czas, to potrafimy go wykorzystać w taki sposób, jaki lubimy.
Dokładnie. Ale nie wolałbyś na przykład, jak ten pan w tych kalesonach, co tu przebiegł przed chwilą?
Nie, nie wolałbym. Ten pan ma swojego kota, a ja mam swojego kota. Moim kotem są ryby, jego kotem jest bieganie, no. Bardzo dobre zajęcie, tak samo jak i nasze wędkowanie, tylko uświadomiłem sobie kiedyś, że...
Sporo tańsze na pewno, bo takie leginsy raz w roku kupić
<laughs>
to trochę mniej wychodzi.
No tak, ale u niego nic szczególnego się nie wydarzy. Jego pasja jest nudna, no co najwyżej może go przejechać samochód, a my co najwyżej możemy złowić karpia albo dużego jazia. U nas jest więcej niespodzianek, dlatego nasze hobby jest droższe i to wszystko. No.
Dokładnie. A ty co tam mówiłeś? Zaczep masz?
Dzisiaj jest pogoda lingowa, lingowa.
Lingowo, ale zarąbiście to wygląda w tej mgle, wiesz?
No. Krajobraz ma...
Ciężko się nam trochę tu ustawić, bo jest wysoki, niewygodny brzeg, ale mam nadzieję, że nie będziemy dziś pływać. Tyle samo co u ciebie, no a u ciebie ile?
1,5 metra.
1,5 metra?
No.
A ile gramów? A nie, nie wiadomo.
Nie wiem, mam założony 25 gram gruntomierz.
Jak tu pływać.
I jak go troszeczkę podniosę, więc powiem na stopa z 20 gram może. No.
To jak ja nie mam takich liści.
No to...
To znaczy mam, ale nie na zestawie, nie chce mi się wiązać.
Ja mam 12 najcięższy, to będę łapał 2.
No ja też mam 12. A 19 ma.
Jedź do domu po żwir, człowiek.
Z tego co wiemy, to są jazie, są leszcze.
Tak.
Jak nie zatrzymamy na leszcza, zobaczymy, zaraz wstawimy najpierw, nie będziemy robić zanęty, wstawimy najpierw.
Długie przypony trzeba porobić.
Tak? Nie no, ja parę mam na 14.
No. No ale takie 80. No będziemy próbować.
Jakie?
No mówię ci.
80?
Zobaczysz, co będę robił.
No to ja 40 daję, żeby stabilnie podać, to daję 40 przypon, 3 małe śledzinki, siódemki.
Nie no, podać to stabilnie z dużą oliwką, żeby trzymała, żeby...
Idź stąd, dziadu, nie masz swojego miejsca?
Chcę ci wygruntować, co?
<laughs>
Nie no.
Zanętą robimy dziś tak. Robert przygotował już wieczorem wszystko wczoraj. Mamy tą samą glinę, tą samą zanętę, o czym trzeba powiedzieć, że mamy najtańszą zanętę, jaka tylko jest możliwa. Co to jest w ogóle za zanęta? 10 kilo
Nie mam, nie wziąłem paczki.
za 9 euro?
Kurwa, pomyliłem. Kurczę, pomyliłem się. To jest 9,5 kg za 10 euro. Około.
Najtańsza jaka tylko...
Z Decathlona powiem tyle, nie? A resztę tam sobie musicie dojść do tego. Ja uważam, że ta zanęta pachnie jak zanęta z Lorpio.
Tak.
Za dawnych czasów łebka zawodów.
No.
Jest bardzo ziołowa, jest też słona, bo widziałem sól w niej. Ziołowa, konopie, kolendra, ale to w niczym nie przeszkadza. To jest wczoraj domoczone, więc to wszystko ładnie powinno siąść.
Tak,
A są tu jazie leszcze, więc...
przeparzone robaki. I co powiemy?
Nie, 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 poczekaj. Robaki są utopione.
Utopione.
Bo z tego co wiem, ostatnio się douczyłem,
No i zmieniają kolor i zapach, jak się przeparzy w sumie.
jak je przeparzysz, tak, wrzątkiem samym zalejesz.
Mhm.
Ale ja ostatnio na kanale imprez wędkarskich, tam chłopak się wypowiadał, nie pamiętam imienia, że można utopić robaki w ten sposób, że wlewasz je do zimnej wody i stopniowo dolewasz wrzątku, wymieszając wodę, żeby po prostu przestały się ruszać.
Aha.
I teraz jak zobaczysz, to one nie są wyciągnięte i aż tak śmierdzące.
Nie są wyciągnięte ani. I mają zachowały kolor, nie są takie blade jak mleko, nie?
Wyglądają blade, tak. I wydaje mi się, że bardziej atrakcyjniejsze niż taki przeparzony robak, nie?
Tak, tak.
Nie wiem, czy to ma znaczenie, ale potraktowałem je jak makaron muszelki za tego. Zahartowałem.
I rezygnujemy dzisiaj z dodatków typu gotowana konopia.
Nie. Ani kaster, ani nic.
Ani kaster, ani pieczywko fluo.
Grubo.
Liczymy na grube ryby, bo chłopaki łowili tutaj tydzień temu. I na grube 20 mm kulki mieli naprawdę piękne, ponad 50 cm jazie. I leszcze 2, ponad 3 kg też. I chcemy się do nich dobrać.
A jak będzie, zobaczymy.
Zapewne może i płotka też będzie jakaś, ale...
Mhm. I robimy sobie tą samą ilość, te same proporcje. Plus Robek sobie dopala to melasą. Ja dopalam sobie to karmelem. Dodamy kukurydzy, ciętych czerwonych robaków.
7 mamy. 7 litrów.
Po ile to wyjdzie nam towaru?
7 litrów, podziel to 7 na 2. Na ćwiartki byłby prościej.
3,50.
<laughs>
3,50, tyle co mamy zakład.
3,75.
3,75, no tak.
Raz.
A masz w ogóle wypłacalny jesteś?
Mogę ci przelać?
<laughs>
2.
Robaków też sobie mamy tą samą ilość żywych.
3.
Wszystko rozdzielamy na pół. <laughs> Zanęty chcę?
3,5. No.
<laughs>
3,5, 3,5.
I rozdzielamy sobie towar na pół. Tu mamy zanętę. Tu mamy po ile litrów gliny tej uniwersalnej?
Teraz tak. Tu mamy po około, myślę, 1,5 litra.
Po 1,5 litra gliny uniwersalnej.
Po 1,5 litra gliny.
Tu jest glina.
Ta glina, ja będę ją używał do robaków. Bez zanęty, jeżeli będą leszcze, to sama glina będzie na zanęcanie z robakami i bentonitem mega tęgo. Tu będzie do wstępnego nęcenia glina argille pół na pół z wiążącą. Tu mamy około, żeby nie skłamać, no powiedzmy po 4 litry. No i tu mamy około 4,5 litra, 5 litrów zanęty.
Mhm. To ja sobie, no to dobra, to ja już wiem, jak sobie to podzielę.
Ja zanęty troszeczkę zostawiam w razie czego, jak nie będzie leszczy, a będą jazie, będą płotki, to nie będę podawał samej gliny z robakami, tylko dodam tej zanęty, żeby ta ryba...
Dlatego już na wstępie do tej to jest 1,5 litra gliny. Ja sobie dodam pół litra już zanęty teraz.
A jak będą leszcze i będą na samą glinę z robakami, nie będzie.
Nie, ja chcę trochę.
No i chuj, zobaczymy, jak to zadziała. Czyli ty dajesz co, karmel?
No właśnie. Karmel plus do tej gliny, do donęcania pół litra zanęty i tą glinę argilę z tą wiążącą od razu całą zanętę.
No to ja daję do mojej zanęty melasę, dosładzam to melasą. Do kubka idzie sama glina z słodzikiem i robaki. Żeby tylko był aromat słodki, a tu tylko będzie posłodzone melasa.
Ja tam zawsze lubię, jak trochę papuję w tej glinie. A co to masz?
Melasa z Polski, melasa naturalna kupiona w Holandii.
Elegancko.
Cena 4,25, czyli około teraz po dobrym kursie, no powiedzmy 24-25 zł nawet może.
Dwie dychy.
Dajcie znać, ile kosztuje taka.
Jaka to jest? Mondial. Pierwszy raz widzę taką.
Mundiala, tak. Super Mix Mundial melasa naturalna. Spróbujemy, poczekaj.
Dobra, dawaj, bo mi już
Poczekaj. <coughs>
<laughs> aż się palę do łowienia.
No i dobra, jedziemy.
To ja biorę karmel, mieszam. Albo sobie dam 3/4 zanęty, trochę mniej niż.
A nie, bo miałem dać pół litra. To dam pół litra. My jeszcze nie zaczęliśmy, mieliśmy co za chwilę nęcić, a Joda już przykusował. Myślałem, że ci spadł. Co z res?
Parówkową. Zjeść nie dadzą, panie, tak biorą.
Ale co to jest?
Leszu.
Nie, Jaś. Nie, leszcz. Jest pięknie, Robek.
Jak ja na takie zestawy łowię, to wy na pewno połapiecie.
Załóż sobie dłuższy przypon.
No po co?
Ale w nurcie całkiem inaczej, co? Nawet z takim leszczem. Trzymaj.
Wisełka mi się przypomina. Albo chociaż pilica.
Bardziej Radomka. <laughs>
Kurde.
Ty, no zobacz, jaka łopata. No i pierwsza ryba, która otworzyła nam dzisiaj woreczek. Piękny leszcz. Dwójkę ma na pewno.
Mhm, ale znów jest poprzebarwiany, znów jest
No widzisz, no taka ich...
taka ich uroda. Jest przerybione, powtarzam, to jest przerybione tym gatunkiem wody holenderskie.
No i dobrze, no i tak powinno być przerybione. <laughs>
<laughs> No pewnie gdyby nie było, to bym go nie złowił.
No.
Tak jak powiedziałeś ostatnim razem.
Porządnie.
O, patrzcie ile się nażarł mojego żarcia, aż się skasztanił.
Ty faktycznie. Pokaż. Dobra, wypuść go.
Woda.
Znowu zabił. Pójdzie siedzieć kiedyś za te leszcze, mówię ci. <laughs>
Od tej pory to biorę wszystkie na mięso, bo to jest...
Robaki uciekają. Już się wezmę, spokojnie.
Proszę.
No pewnie, że poszedł, no, tylko tak ze mną w ten.
<laughs> Piąsia. Zaraz się bierzemy, będziemy je tyczkować.
Mamy dzisiaj mikrozawody wędkarstwa holenderskiego. Oczywiście prowadzę. Ale tutaj silna grupa pod wezwaniem będzie nęcić, teraz będzie łowić. Proszę bardzo. Idzie towar do wody. W takich okolicznościach będziemy dzisiaj wędkować tutaj, chłopaki.
Pierwsze wyjazdy. Nadzieja, emocja, adrenalina. Ale to się szybko skończy, tak po godzinie machania. Do pierwszej ryby. Robert mnie goni.
No ta ryba, na którą najmniej dzisiaj liczyłem.
No, ale ładna. Już tu miałem miarkę włożoną. No, 25?
Może być. Prawie.
No. Mi już jest dobrze.
Gratulujemy.
<laughs> Lecimy dalej, zobaczymy, co to będzie.
Trafił do siatki nawet.
A jak? Dopiero łyka wziąłem piwa.
Miałem nadzieję, że puści obok, to bym dalej prowadził. Ale przebijam go wagowo.
Tak jest.
Czubaka próbuję na razie. <laughs>
Zaraz się zastanawiam, czy nie założyć czwórki spławika. I popływać tu ostro.
Mnie te płotki nie interesują. No jest u mnie pierwsza rybka, długo nie trzeba było czekać. Płoteczka, mam nadzieję, że te ryby będą się wkręcać i rozmiarowo będą coraz większe, jak to często bywa. No ale takie płotki też już będą cieszyć.
Remis, remis. Wszyscy mamy po jednej rybie.
<laughs> No.
Ale ja wagowo jestem na razie nie do osiągnięcia.
Ale już miałem 3 brania.
My do ciebie to jeszcze mamy trochę.
A zaraz poprawię.
<laughs>
Także pogódźcie się z porażką w dniu dzisiejszym.
Ale nie wchodziłeś w zakład, więc wiesz, 3,70, 3,75.
Bo ja nie jestem chytry na pieniądze, tylko na ryby.
Nie. Ja to jestem chętny na wszystko, a najbardziej na te kciuki w górę i subskrypcje.
Robert tam zacina co chwilę.
A, właśnie, bo jest... Na ostatnim filmie mówiłem, że brakuje nam 30 osób do osiągnięcia 1000 członków grupy facebookowej. I po tygodniu czasu mamy w tej chwili jakieś 1020 chyba. Więc dziękuję wam, że jesteście i zapraszam tych, których jeszcze nie ma na grupie, do dołączenia. Zróbmy tam hałas.
Mnie podziękuj, bo zrobiłem hałas i ludzie dobili. Gro to moi znajomi.
To pozdrawiam znajomych.
<laughs>
Ja. To jest to.
Nie, on jeszcze ma siły. Nie są takie, wiesz, słabe te ryby. Jest dobrze. Jest pięknie, nie? Ja już jestem szczęśliwy. Tak. Ale nie wiem, czy ładniejszy. Po prostu, wiesz, miększa guma i on swobodnie sobie... To jest właśnie ten błąd. Jeden element jeszcze. Wydaje mi się, albo nawet w sumie... Ja sobie spróbuję tak go wyciągnąć. Ale branie naprawdę delikatne. Dobra, i teraz gościu do góry i jesteś mój. O tak, nie takie proste, nie są takie, powiem ci, słabe.
Udało się.
Co?
Robert wyjął leszcza. Nie, tak do kamery.
Jeszcze nie wyjął.
Narrację jakąś uskutecznię. Jeszcze? Słońce mi w oczy świeci, nie bardzo widzę, co robię.
Jest.
No, to teraz wyjął.
Jest. Jakiś dwójka. Haczyk dziesiąteczka. Ładnie wpięty. Kurde, ma tak w kąciku wpięte, że się muszę posłużyć.
Leszcz drapieżny.
Tak jest.
Tak zażarł haczyk. No, problemy z wyhaczeniem. Proszę bardzo, nawet zawodowcy mają problemy, nie tylko ja.
Tak, to nie jest
O,
takie proste, jakby się wydawało, nie?
no, kawał byka.
No, chciałbym go o właśnie zaprezentować, tak. O.
Kawał ryby.
Taka rybka. Dobra, jedziemy dalej.
Na tyczkę to już jest zabawa. Do następnego wejścia.
To jest na tym delikatniejszym zestawie. Malutki.
Nie, to coś jakieś pomieszane jest.
Jak pomieszane, to pokażemy.
Ale na żart. Ni to leszcz, ni płotka.
Ni to leszcz, ni to certa. Z tych puszczanych to jest.
Puszczanych, tak. Ogólnie lipa jest. Jest taka bieda, że już mi się nie chce tu siedzieć.
No ale do brania się zaczęły, to posiedzimy jeszcze trochę.
<laughs> No.
U mnie było branie, u ciebie było branie, u Roberta zaraz będzie.
Ja się boję, żeby nie przysnąć i do wody nie wpaść.
U mnie były 3 już. To nie zacięte.
Ile?
3 brania to pewnie wcięte.
Ale cygan, cygani.
Aha.
Będzie żar gruz.
<laughs> Coś się zaczęło w końcu dziać.
Michała.
O, koń. <laughs>
Okoń?
No.
Patrz.
Masz?
Wow, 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 wow.
O!
I u Roberta.
Michał, tu rączka ryba.
Tu pokażemy tylko tego okonka.
Chyba Jaś.
Taki okonek.
Tak, Jaś.
Tak?
No.
No świetnie, w końcu.
U Roberta jest jaś. U Roberta?
Jaś, no.
A ogólnie to jest chyba jeszcze ten, nie wolno.
Tak.
Mi się trochę rozciął. Podpięte od dołu. Taki jeziorek. Nie jakiś gigant, ale lepsze to niż siedzieć i patrzeć się na spławik, który tego, nie?
No, bardzo ładny.
Stoi.
No tam coś se kręci się.
Dobra.
Do wora.
Mura i na patelnię będzie.
Ujęcie od strony topów.
Płotka też.
Taka rybka.
Ale wszystko bierze strasznie daleko. W ogóle w zanęcie miałem na stopa tylko jednego leszcza.
No w końcu nie trafił.
Nie trafiłem do siatki, okoń mi wpadł, co nie trzeba było. Płotka.
No takie czasy.
Nie jest to. Ale to jest ta miękka guma, wiesz, i... Nie wiem, nie widzę. Ale chyba tak. Nie, płoć albo jaź.
Płoć?
Tak, ładna płoć.
Ale ślicznie ma kolory. Zobacz.
O ja, ty ładna.
Ładna, gruba płoć. Ależ ma kolory, zobacz.
Przepiękna.
30, 34. Ślicznie.
Piękna.
Komisyjne ważenie. Poważna stawka 3,75. O.
O ja, dziurę w siatce miałem.
Trzeba było młotka do siatki nie wkładać, to by ci się nie przetarła.
Czekaj, ostatnią zostawię na koniec największa. Największa na koniec będzie. Oj, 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 oj.
Nie, nie morduj te ryby.
I no.
Wyciągać twoją?
Jest, kolego, że płacz, żeby nie było, że cię oszukałem.
Oszukał, nie?
3, 3, 320.
Yes! Jestem drugi na pewno.
<laughs> Trzymaj.
Komisyjnie mam się walić do wody.
Tak, polecam.
O, tam u Jarka.
Tam na tą rurę. Żeby nie było, że zjedzone. Chociaż smak jest.
Nie. Patrzcie, wypuściliśmy. Dobra, dawaj ten nóż. <laughs> Ale naczaskałem. Jestem z siebie dumny. <laughs> Uuu, tu ci powiem, będzie 3700, mówiłem. Zaraz, zaraz, poczekaj, punkty niewymiarowe ryby.
Czekaj, bo mi okoń wpadł do siatki.
Nie. <laughs> Czego? Czego?
Bo nie wolno okonia teraz łowić.
Jeszcze nie.
Jeszcze. Dobra, wszystkie? No. Czekaj, ja naciągnę, stalujemy. <laughs>
Ile było?
Co? Cierpliwisz się, co? Tu mam trzymać, czy jak?
Tak. 3, 420, o kurwa.
Patrz! <laughs> Czekaj, czekaj.
I dwie małe...
Czekaj. <laughs>
I dwie małe płotki nie trafiłem w siatkę, nie?
A nie, więcej, patrz.
3, 460. Zobacz, ale to jest... Podaj na matę.
Czekaj, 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 puść tylko.
Dobra, i przegrałeś, no co?
No, tak samo wychodzi.
Piękna płot, co?
Ta płotka tak, no.
Nie. Wypuszczam.
Ja. Widziałeś to, jak on tego leszcza kamieniami karmił?
Widziałem.
<laughs>
Ołowiem.
Takie oliwki 100-gramowe mu wpychał na siłę.
Michał, może odżyją czy nie te robaki?
I co mogę powiedzieć? Nie jestem zadowolony z tego łowienia dzisiejszego, tak samo jak Robert. Bardzo ciężkie łowienie. Nie było tak, żeby złowić jedną, dwie czy trzy ryby pod rząd. Te ryby w ogóle się nie ustawiły. Wszystko było takie ciężko wypracowane, ciężko wyłowione. Naprawdę. I coś tam udało się złowić, ale mogło być lepiej.
Ale przynajmniej po wynikach, po wadze widać, że nie było dzisiaj lepszego czy gorszego, że kicha była, nie?
No ale to widziałeś, pojedyncze średnie ryby gdzieś tam, ja w zanęcie na stopa miałem jedną rybę, tego pierwszego dużego leszcza.
Kicha była. To Jarek tego jednego leszcza to miał tyle co my wszystkie.
I reszta gdzieś tam szukane na wymyciu. No ale ważne, że coś wpadło. Kasa.
To
Dziurę mam też tu!
<laughs>
tak się mówi. Marudzą, marudzą, a w Polsce by zawody wygrali taką wagę.
No tak, ale za ile siedzieliśmy godzin i każda ryba była ciężko wypracowana.
<laughs>
Nie było, ja nie miałem przyjemności dzisiaj z łowienia.
Nie no, na tyle co jest ryb, co nam wiadomo, że tu jest ryb i jakich ryb, to... Kicha.
No nic, ale dzięki, że byliście z nami do końca. Zostawcie łapkę dla zasięgu suba. Zapraszam jeszcze raz wszystkich na grupę. Niech się dzieje. Do następnego. Branie niech będzie z wami.
Toj, toj.
<laughs> How do bedank.
Toj, toj.
Nara.